Na stadionie Providence Park robi się coraz goręcej.
New York City FC.
Widownia czeka na pierwszy gwizdek. Przez najbliższe półtorej godziny towarzyszyć Państwu będą na dwa głosy Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
Portland Timbers lineup.
Zapraszamy dziś Państwa na mecz ligowy, czyli to, na czym polega piłka. Portland Timbers zmierzy się z New York City FC.
Aljaz Ivacic.
Chciałbym, żeby przeciwnicy wyszli na siebie z otwartymi przyłbicami, bez kunktatorstwa, za to z ochotą, by dać kibicom trochę czystej piłkarskiej radości.
Zach McGraw. Number 21, Diego Chara. Number 22, Christian Paredes. Number 27, Dairon Asprilla.
A na taką jedenastkę postawiła dziś ekipa gospodarzy.
Jaroslav Niezgoda.
A ustawienie to zapewne 1-4-5-1.
Tak sądzę. Jeden wysunięty napastnik mający wsparcie aż pięciu pomocników, którzy przejmą środek pola, ale w zależności od potrzeb mogą wesprzeć atak, jak i obronę. Jeśli sytuacja pozwoli, to z tego ustawienia szybko można stworzyć ofensywną formację nawet z trzema napastnikami.
Goście rozpoczynają spotkanie w takim oto składzie. Wygląda na to, że trener ustawił zespół w ofensywnym ustawieniu 1-4-5-1.
Tak, szykuje się batalia o środek pola, spore zagęszczenie w pomocy, ale ci zawodnicy na pewno będą się przemieszczać pod pole karne, by wesprzeć osamotnionego napastnika.
Thank you for joining us. Now get ready for a great match.
To bardzo elastyczna taktyka, bo formacja może w mgnieniu oka zmienić się w 1-4-3-3.
Bomba w górę! Gramy! Ładnie teraz w ofensywie, mają kilka możliwości rozegrania. Co wymyśli w tej sytuacji? Nie mogę uwierzyć w to, co się stało. Jak mógł nie trafić do siatki w tak prostej sytuacji?
Zwłaszcza, że wszystko zrobił naprawdę dobrze, wszystko poza strzałem.
Imponują dzisiaj w obronie, naprawdę. Znowu są przy piłce. Ależ technika teraz. Ale jednak na kimś innym ten atak się zakończył. Moreno. Miller.
Wziął na siebie teraz rozegranie tej akcji. Popatrzmy. Płynnie wymieniają piłkę, szukają okazji do zaatakowania. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. Uwaga, świetne prostopadłe podanie. Sens. Piłka wychodzi na róg. Daleka piłka z rogu. Chorągiewka w górze. Spalony minimalnie. Skutecznie teraz odbiera. Przejmują posiadanie piłki. Świetne ustawienie i przerwanie akcji tym przejęciem. Miller. Moreno.
Attention Fernando Lopez.
Naprawdę udana interwencja.
That's Fernando Lopez. Please come to gate 3. Your wife is waiting for you. Thank you.
Mija teraz bez kłopotu. No, chyba wpadnie! No nie, widziałem już tę piłkę w bramce. Jak to nie weszło?
Tutaj decydowała nie tyle dobra obrona, co raczej fatalny strzał.
Niezgoda. Znowu mają piłkę. Sens.
Sens. Groźne teraz natarcie. Jak to rozegrają? Opcji mają kilka, zresztą popatrzmy. Jak to możliwe? Kończy się niegroźnym strzałem. Piłka w rękach bramkarza.
Dobrze zbudowali tę akcję, stworzyli świetną okazję, ale uderzenie pozostawiło wiele do życzenia. Widzieliśmy statystyki, nic tu nie da się ukryć. Aż trudno uwierzyć, że z taką jakością w składzie obie drużyny nie są w stanie wypracować sobie dogodnych sytuacji.
Nie ulegają presji, mimo że ciągle remis. Stuprocentowa okazja! No nareszcie! Cisnęli, cisnęli, doczekali się.
Ta bramka długo wisiała w powietrzu, ale wciąż byli nieskuteczni. Wreszcie mają to, na co zasłużyli. Jest i powtórka gola, strzał na krótki słupek. Pogratulować sprytu i celności, ale też można mieć pretensje do obrony. W tym miejscu raczej nic nie powinno im zagrażać, a mimo to tracą bramkę.
New York City goal.
Otworzył nam się wynik. Jest 1-0.
Number 6, James Sands.
Paredes. I teraz mamy przechwyt. Przesuwają się z piłką w strefie ofensywnej. Mogą zagrozić bramce rywala. Niezgoda. Jarosław Niezgoda. Ależ przechwyt, prawie pod bramką rywali. Za chwilę może być groźnie. I w tym momencie zakończyła się pierwsza połowa spotkania na Providence Park. Pierwsze kopnięcie piłki na Providence Park oznacza, że mecz się rozpoczął. No nareszcie! Cisnęli, cisnęli, doczekali się.
Ta bramka...
Przed nami druga połowa spotkania na Providence Park.
Szukają wyrównującego trafienia, ale bez zbędnych nerwów. Spokojnie rozgrywają piłkę. Takie zagrania wymagają żelaznych nerwów. Znowu są przy piłce. Moreno. Nic z tego nie będzie. Przechwyt. O, świetnie górą teraz. To musi wpaść! Dobra, spokojna interwencja. Za chwilę zobaczymy nowe siły na murawie. Ciekawe, za kogo wejdzie. Nie ma wrzutki w pole karne. Dobrze poradził sobie w polu karnym. Moreno. Niezgoda. I znowu są przy piłce. Akcja zbliża się do szesnastki przeciwnika. Ciekawe, czy zakończą to strzałem. Ależ okazja teraz! Ważna interwencja. Tu mogła być bramka. Zostało 20 minut do końca tego meczu. Uwaga, mogą wyrównać! Cudownie teraz obrońca. Bez niego byłoby krucho. Mają piłkę, mogą skutecznie skontrować rywala.
Doskok do rywala i po akcji. Zagranie do niezgody. Szansa! Będzie remis! Tak jest! Wpadło! Czyli mamy wyrównanie. Cios za cios! Ależ nam się teraz zrobiło meczycho.
Co tu się wydarzyło? Całkowicie wbrew temu, co dzieje się na boisku, drużyna, która nie miała za wiele z gry, strzeliła gola. Futbol jest okrutny, można by zacytować klasyka.
Portland Timbers goal.
I mamy remis. 1-1.
Number 27, Dairon Asprilla.
Sens. Podchodzą pod pole karne. Na pewno na tym nie poprzestaną. Podrywają się do ataku, a bramka w tym momencie spowodowałaby, że zwycięstwo byłoby naprawdę blisko. Wybija tę piłkę. Mają teraz okazję do wyprowadzenia kontry. Wziął teraz na siebie odpowiedzialność za tę akcję. Ryzykownie, ale skutecznie. Piłkarze pograją jeszcze zaledwie 5 minut. Przesuwają się do przodu, mają tu sporo rozwiązań. No tak, ładnie, ale czasami obrona jest po prostu nie do przejścia.
Ależ tu jest elektrycznie teraz na stadionie. Wciąż utrzymuje się remis, ale fani wierzą, że ich doping może okazać się decydujący.
Na tablicy świetlnej jedynka. Tyle trzeba doliczyć do podstawowego czasu gry. Pierwsze kopnięcie piłki na Providence Park oznacza, że mecz się rozpoczął. No nareszcie! Cisnęli, cisnęli, doczekali się.
Ta bramka tu...
To musi wpaść! Dobra, spokojna interwencja. Za chwilę zobaczymy nowe siły na murawie. Tak jest! Wpadło!